Wielu ludzi uwielbia ekstremalną terenową jazdę Off-Road. Sport ten daje duży zastrzyk adrenaliny, a wykorzystywane w nim samochody są często imponujące. W dzisiejszym odcinku pokażemy Wam dziesięć najbardziej niezwykłych terenowych pojazdów. Zapraszam do oglądania. Numer dziesięć. Rolligon. Inżynierowie już w latach pięćdziesiątych głowili się nad tym, jak stworzyć niesamowite pojazdy. To właśnie z tego okresu pochodzi Rolligon, czyli samochód, który z pewnością w tamtych czasach robił furorę i był postrzegany jako dziwaczny. Był to pojazd zaprojektowany dla armii i posiadał specjalne opony, które swoją strukturą przypominały balony. Dzięki nim Rolligon mógł przejechać po w zasadzie każdej powierzchni, nie licząc oczywiście bardzo ostrych krawędzi. Jazdy próbne tego pojazdu udowadniają, że ta ciężarówka mogła pokonywać głębokie wąwozy, a nawet można nią było bez problemu przejechać leżącego na ziemi człowieka. Oczywiście bez jakiegokolwiek uszczerbku na jego zdrowiu. Musicie przyznać, że wygląda to naprawdę niesamowicie. Rolligon korzysta z niskociśnieniowych opon, które dosłownie pochłaniają nierówności i przeszkody. Do dziś pojazdy tego typu używane są na polach naftowych. Numer dziewięć. Śnieżny pojazd Armstead. Ta dziwaczna maszyna, której pierwsze projekty powstawały już na początku dwudziestego wieku, wygląda naprawdę wyjątkowo. Wykorzystuje ona dwie cylindryczne śruby z gigantycznymi rowkami, które potrafią obracać się w różnych kierunkach i z różnymi prędkościami. Dzięki temu pojazd może poruszać się nawet do tyłu. Pomysł miał być odpowiedzią na problem ślizgania się kół na lodzie i śniegu. Pierwsze prototypy wykorzystywały silniki od ciągników, a jazda nimi wygląda na dobrą zabawę. Tym pojazdem można bez problemu poruszać się w naprawdę głębokim śniegu, na lodzie, przez gęsty las oraz na każdej innej drodze, na której zwykły samochód nie dałby sobie rady. Numer osiem. Chainlink cztery na cztery. Niektóre osoby zajmujące się offroadem budują swoje samochody samemu. Dzięki temu czasami mogą one wyglądać naprawdę odjazdowo. Nie inaczej jest w przypadku pojazdu Chainlink cztery na cztery.
Charakteryzuje się on niesamowicie elastycznym zawieszeniem, które pozwala mu przemieszczać się po niemalże każdym terenie. Pod maską tego potwora znajdziemy pięciolitrowy silnik V osiem z Mustanga Cobra z tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego trzeciego roku. Oglądanie Chainlinka w akcji robi ogromne wrażenie. Wygląda to tak, jakby każda z części pojazdu mogła autonomicznie poruszać się po zupełnie różnym terenie. Numer siedem. Burłak. Burłak to sześciokołowa terenowa amfibia, która została zaprojektowana przez rosyjskich inżynierów jako autonomiczny pojazd ekspedycyjny na biegun północny. Ten wyjątkowy samochód może bez problemu przetransportować dziesięciu badaczy w nawet najbardziej niebezpieczne i dzikie miejsca na Ziemi. Liczący siedem metrów długości pojazd pierwotnie był oparty na podzespołach z radzieckiego opancerzonego transportowca B T R sześćdziesiąt. Jednak po wielu modyfikacjach jest obecnie nie do poznania. Z wielkimi na wysokość dorosłego człowieka kołami i ładownością do trzech ton jest niezwykle uniwersalnym pojazdem. Oprócz tego nadwozie burłaka jest izolowane, dzięki czemu transportowane osoby nie narzekają na niskie temperatury. W środku znajduje się również kuchnia, prysznic oraz inne udogodnienia. W dodatku dostęp do wszystkich systemów pojazdu, a nawet silnika, jest możliwy z wnętrza, więc gdy coś się zepsuje, nie trzeba nawet z niego wychodzić. Numer sześć. Aton Impulse Viking dwa tysiące dziewięćset dziewięćdziesiąt dwa. Musicie przyznać, że ten rosyjski pojazd o dumnej nazwie Viking wygląda jak prawdziwa bestia. Jest to siedmioosobowy, terenowy samochód amfibia, który z pewnością dałby sobie radę na zawodach offroadowych. Waży on trzy i trzy dziesiąte tony, ale co zaskakujące, wyposażony jest w wyjątkowo mały silnik o mocy zaledwie osiemdziesięciu dwóch koni mechanicznych. I choć nie ustanowi on żadnych rekordów prędkości, to z pewnością sprawdzi się jako pojazd ratunkowy. Będzie też niezastąpiony w ciężkim przemyśle. Maksymalna prędkość, jaką może osiągnąć na równej drodze, to około sześćdziesięciu kilometrów na godzinę. Dodatkowo może się też poruszać po wodzie z prędkością nieco ponad piętnastu kilometrów na godzinę. Ciśnienie w jego gigantycznych balonowych oponach może być w dowolnym momencie regulowane z wnętrza kabiny. Podobnie wygląda sprawa z zawieszeniem. Obniżone ciśnienie w oponach powoduje większe obszary kontaktu z ziemią i minimalizuje jego nacisk na podłoże.
Numer pięć. Torsus Praetorian. Jeżeli nie przepadacie za komunikacją miejską, to może przekonałby Was do niej ten terenowy autobus. Stworzony przez czeską firmę Torsus pojazd posiada napęd na cztery koła i ma trzydzieści pięć miejsc siedzących oraz luk bagażowy. Jest napędzany sześciocylindrowym silnikiem wysokoprężnym o mocy dwustu trzydziestu sześciu koni mechanicznych. Ten terenowy autobus jest też wyposażony w automatycznie wysuwane stopnie do wsiadania i wysiadania, przyciemnione, wzmocnione szyby i odtwarzacze D V D. Fotele mają własną regulację i trzypunktowe pasy bezpieczeństwa. Każdy pasażer może też skorzystać z lampki do czytania i indywidualnego systemu klimatyzacji. Praetorian pozwala nie tylko na pokonywanie różnych przeszkód, ale i na brodzenie w zbiornikach wodnych o głębokości sięgającej siedemdziesięciu centymetrów. Jeżeli więc marzą Wam się ekstremalne wakacje w grupie, to sprzęt ten będzie wprost idealny. Numer cztery. Toyo Tires Ferret. Ta militarna zabawka zdaje się przeczyć przeświadczeniu, że wojskowe pojazdy muszą być ciężkie i powolne. Ferret to tak naprawdę mocno zmodyfikowany brytyjski pojazd zwiadowczy z tysiąc dziewięćset pięćdziesiątego dziewiątego roku. Porusza się na sześciu masywnych oponach Toyo, które są zamontowane na niestandardowych kołach. Dwa z nich są napędzane silnikami hydraulicznymi, które są obsługiwane od wewnątrz. Ferret posiada zmodyfikowane zawieszenie, które pozwala mu pokonywać najtrudniejsze tereny. Patrząc na niego w akcji, można by pomyśleć, że jest to idealna maszyna wojskowa. Jest szybka, zwinna i dotrze dosłownie wszędzie. Numer trzy. E F V. Ten zaprojektowany i zbudowany przez firmę General Dynamics Land Systems pojazd to opancerzona gąsienicowa amfibia z aluminiowym kadłubem. E F V lub Expeditionary Fighting Vehicle do działania wymaga trzyosobowej załogi i może transportować aż siedemnastu żołnierzy Marines wraz z wyposażeniem. Silnik to niestandardowy Friedrich Chevron Diesel z dwoma trybami pracy. Jeden o dużej mocy do poruszania się po morzu oraz drugi o małej mocy do podróżowania po lądzie. Pojazd na morze jest wysyłany z okrętów desantowych i potrafi przetransportować na brzeg cały oddział piechoty morskiej. Może manewrować w terenie z niezwykle dużą zwinnością oraz wyposażony jest w działo o dużej sile ognia.
Numer dwa. ZIL Karatel. Ten wyprodukowany przez rosyjską firmę ZIL pojazd to lekki wojskowy transportowiec, który jest w stanie przewieźć do dziesięciu osób. Oprócz tego, że jest opancerzony, jest też odporny na miny i pociski. Dzięki niemu niewielka grupa żołnierzy może niezwykle szybko przemieszczać się po polu bitwy. Jest on w stanie wytrzymać ostrzał z broni ręcznej o kalibrze do siedmiu i sześćdziesięciu dwóch dziesiątych milimetra. Ciężarówka jest wyposażona w drzwi skrzydłowe, które ułatwiają żołnierzom wsiadanie i wysiadanie. Boczne, tylne drzwi pozwalają żołnierzom znajdującym się w środku na skuteczny ostrzał. Choć sprzęt ten waży prawie dwanaście ton, to charakteryzuje go niezwykle dobra zwrotność. W dodatku jego maksymalna prędkość wynosi aż sto pięćdziesiąt kilometrów na godzinę. Właśnie dlatego ten pojazd jest uważany za najszybszy pancerny transportowiec na świecie. Numer jeden. Motor Triumph Speed Triple Frank. Ten motocykl to prawdziwa definicja słowa terenowy. Został on zaprojektowany i zbudowany przez firmę Classified Moto i wygląda tak, jakby ktoś chciał przerobić jakiś stary motor na offroadowy. Dzięki imponującym szerokościom, sześciowarstwowym oponom przeznaczonym do jazdy na twardym podłożu, piasku i błocie, da on sobie radę w niemalże każdych warunkach. Jego konstrukcja zbudowana jest w oparciu o części pochodzące z Hondy V F R osiemset, a silnik ma moc stu trzydziestu koni mechanicznych. Więc jeżeli chcielibyście poczuć wiatr we włosach i jednocześnie pojeździć po górach czy lasach, to wybór Franka będzie idealny. Na tym kończymy ten materiał. Który z tych pojazdów zrobił na Was największe wrażenie? Czy chcielibyście się jakimś przejechać? Dajcie o tym znać w komentarzach. To wszystko na dziś. Do zobaczenia w kolejnym odcinku. Cześć!